Cześć, witajcie! Oto najnowsza mysz od Kruxa. Marki, która zawsze dowoziła budżetowy, dobry sprzęt, a przecież dobrze to pamiętamy chociażby z Kruxa Ataxa, który był kupowany na potęgę i podejrzewam, że nadal jest wybierany pod względem swojej opłacalności w dosyć takiej, można powiedzieć, budżetowej półce cenowej. A oto nowość od tej marki, czyli myszka Krux Plasma Wireless. Jest to konstrukcja, która, która ma podbić półkę budżetową, bo mysz sama została wyceniona na sto dwadzieścia dziewięć złotych, więc jak na konstrukcje bezprzewodowe jest to bardzo przyjemna cena. I jest to konstrukcja, która zarazem kojarzy mi się z czymś, co już w rękach tak naprawdę miałem, czyli z Zirconem od Genesisa, a dokładnie modelem sześćset sześćdziesiąt. Dlaczego mi się kojarzy? Dlatego, że sama bryła konstrukcyjna jest w zasadzie taka sama. Takie samo jest również podświetlenie czy sposób komunikacji z komputerem, y, który jest dostępny w tej myszce. A skoro o sposobie komunikacji mowa, to możemy połączyć tą myszkę przewodowo poprzez dołączony kabel, y, sto osiemdziesiąt centymetrowy typu paracord lub bezprzewodowo poprzez Bluetooth lub dołączany adapter. Ten adapter możemy sobie także ładnie, bardzo wygodnie schować z tyłu urządzenia w taki właśnie schowek, w zasadzie identyczny jak w Genesisie Zirconie. Z nim wtedy miałem delikatny problem taki, że lubił się ten adapter z niego wysuwać, tak tutaj tego nie zauważyłem, może to po prostu zależy od sztuki, bo to wiadomo, że to są milimetry. Jakby nie było, na pewno warto powiedzieć sobie, dla kogo jest to mysz. Mysz przede wszystkim jest dla osób, które chcą używać, e, wygodnej myszy, e, która nie kosztuje miliony monet, a także jest bezprzewodowa i coś sobą reprezentuje. Bo mamy tutaj sensor na przykład P A F trzydzieści trzy jedenaście, który bardzo nieźle wypadł w teście Enotus P V Test, który teraz widzicie. Nie ma także problemów z jego działaniem w grach, czy ogólnie podczas zwykłego korzystania z komputera. Sam chwyt przykładowo, który był dla mnie tutaj wygodny do stosowania, to jak i Palm, Claw oraz Fingertip. W każdym, w każdym mysz była wygodna, bo ona jest w zasadzie takich wymiarów, że nawet na nieco większych dłoniach można z palma w niej korzystać. I poza tym warto powiedzieć sobie o samych przełącznikach, a zanim o przełącznikach, to może o przyciskach, których jest tu sześć, bo jest to mysz taka, bym powiedział, klasycznej budowy, czyli dwa główne przełączniki, przycisk w scrollu, dwa boczne przyciski, a także jeden do zmiany D P I na spodzie myszy. Zmiana D P I jest sygnalizowana poprzez, y, diodę znajdującą się na, y, górze myszy, która będzie nam świeciła w kilku różnych kolorach w zależności od wybrania właśnie poziomu D P I. Same, e, switche, które znalazły się pod głównymi przyciskami, to Kailh G M cztery zero, więc całkiem niezłe przełączniki.
które całkiem nieźle brzmią, nie wymagają także wiele siły do aktywacji. Natomiast sam scroll jest pozycjonowany, ma taką gumę na środku, ale same brzegi są już plastikowe, czyli nie jest w pełni gumowy, a jedynie jego środek. Jednak, co ciekawe, wymagana jest nieco większa siła do jego przesunięcia niż w takiej klasycznej myszce, e, którą na co dzień z reguły mam do dyspozycji, czy do, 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 w ramach recenzji, czy też dla siebie samego do zwykłego użytkowania. I tutaj także pojawiła się taka delikatna zmiana względem Zircona sześćset sześćdziesiąt, a więc możliwość zarządzania podświetleniem z poziomu myszy. Tego nie było w Genesisie. A jak wiecie albo nie wiecie, tutaj brzegi myszy są wyposażone w delikatne podświetlenie, które możemy zarządzać właśnie z poziomu aplikacji, do której przejdziemy później, lub z poziomu myszy. Przytrzymując przycisk ten boczny oraz scroll, czyli w sumie wciskając te dwa przyciski, zmienia nam się podświetlenie, jakie jest, każdy tryb się zmienia w tej myszy. Tego nie było w Genesisie i to jest dla mnie dodatek na plus, bo ja osobiście nie przepadam za oprogramowaniami do myszek, rzadko z nich korzystam, więc jakbym chciał pozbyć się podświetlenia albo może je włączyć, w zależności na co miałbym ochotę, no to po prostu szybki skrócik, łatwy do zapamiętania i mamy temat załatwiony. Natomiast jeszcze wracając do spodu, który tak szybko e, przeskoczyłem, mamy tutaj dwa główne ślizgacze, w sumie trzy, bo jeden jeszcze jest wokół sensora. I są to ślizgacze dosyć grube, które y, o dziwo bardzo fajnie się spisują na podkładkach typu Control. Wiadomo, że nie jest to poziom y, myszek za na przykład dwukrotność tej ceny, ale jak na tą półkę cenową jest bardzo, bardzo dobrze. Oraz, jak możecie zauważyć, pomimo że mysz jest cała zabudowana, na korpusie nie ma żadnych wycięć, jak to jest na przykład w Lixie, Livie czy innych tego typu konstrukcjach, tak na spodzie dziur jest sporo. Nie przeszkadza to zupełnie w, podczas korzystania, a daje Wam nam na przykład miejsce na ten adapter. E, nie ma, nie trzeba korzystać z żadnych zaślepek. Jak wspomniałem, jest przycisk do zmiany D P I, ale jest także suwak do zmiany e, trybu połączenia. Mamy tutaj Bluetooth, mysz wyłączona lub też gdy korzystamy z niej przewodowo. A więc co? Myślę, że z grubsza mamy konstrukcję matową, która występuje jedynie w kolorze czarnym, omówioną, więc myślę, że możemy przejść do oprogramowania, które omówię szczegółowiej nieco, oraz do podsumowania.
A więc tak jak wcześniej wspomniałem, do Krux Plazmy dołączone jest oprogramowanie, w którym to mamy cztery podstawowe zakładki. Co prawda jest to oprogramowanie w języku angielskim lub chińskim, więc nie mamy języka polskiego. Ale w zakładce pierwszej Lighting, czyli podświetlenie, mamy do wyboru kilka trybów podświetlenia, z tym, w tym jest tryb również z możliwością jego wyłączenia. Możemy ustawić, dostosować jasność, prędkość, także czas uśpienia, jaki jest potrzebny, aby podświetlenie zostało wyłączone, gdy nie ruszamy Yy, myszką możemy także zaznaczyć opcję, że jeśli ruszamy myszką, to żeby wtedy się nie podświetlało, to jest całkiem fajne, bo wtedy raczej na myszkę nie patrzymy, prawda? W drugiej zakładce Customize mamy możliwość przypisania różnych funkcji do każdego z przycisków, tak na przykład dla przycisku załóżmy piątego, czyli drugiego bocznego możemy przypisać, żeby uruchomiła się konkretna opcja, konkretny program, jakaś opcja w Windowsie, na przykład odświeżenie lub wklejenie, kopiuj, wklej lub cofanie i tak dalej, i tak dalej. Trzecia zakładka D P I czy D P I, kto jak bardziej woli, pozwala na dostosowanie tych sześciu poziomów, sześciu poziomów D P I. Możemy część z nich wyłączyć albo dostosować pod siebie do różnych wartości, czy to chcemy dwa tysiące na przykład na trzecim poziomie, czy może pięć. Jest także możliwość wybrania odświeżania i co jest odnośnik do ustawień systemowych, czyli już taka klasyka. I czwarta zakładka pozwala robić makra. Poza tym mamy informację o stanie naładowania baterii, czy jest połączona myszka za pomocą odbiornika, możliwość zresetowania wszystkiego, wczytania jakichś ustawień, zapisania i ich zastosowania.
Krux Plasma Wireless. Czy polecam tą konstrukcję? Z całą pewnością tak. Mysz wyceniona na sto dwadzieścia dziewięć złotych z całkiem, z całkiem niezłymi podzespołami, ale przede wszystkim, co mogę powiedzieć? Jest to wygodna i dobrze wykonana konstrukcja, która nie trzeszczy, nie wygina się w rękach i jest dosyć precyzyjna. Bardzo dobrze mi się korzystało w nią w grach, jakichś tam Battlefieldach, Call of Duty, a także podczas codziennego użytkowania nie męczyłem się podczas korzystania z niej i e, jako mysz budżetową z oprogramowaniem, z możliwością personalizacji podświetlenia całkiem mogę ją e, polecić. Muszę przyznać, że nie spodziewałem się e, takiego zrównoważenia w tej konstrukcji, bo z reguły jest tak, że producenci chwalą się czymś w takiej cenie, na przykład oj, mamy sensor takiej i takiej klasy, a reszta niestety jest ucięta na, na ślizgaczach, na jakości wykonania, czy tego typu rzeczach. Tak tutaj jest to bardzo zrównoważona konstrukcja, która w tej cenie ma zdecydowanie ra- rację bytu i z pewnością mogę ją polecić.